Spokojniejszą. I szkoda, że nie umiem robić timelapsa, bo by wam nawet przyspieszył, jak ja tam wykopywałam to wszystko i by było fajniej. Myślę, że zwiedzimy wszystkie biomy, jakie są. No dobra, pustynia, normalny, dżunglowy już mamy. Pustynia, chociaż niewielka, ale coś. O, tam mamy nad plażę. Tu mamy kolejny biom. I to ostatni biom. Kurde, już uszy mnie bolą tych słuchawek. I głowa. W ogóle. Głowa. Słuchawki lepiej mi słuchać w ogóle, bo już sprawdzałem. Lepiej mi się po prostu nagrywa nawet słuchawkami. Coś mi się tak wydaje. No ale niestety, ale potem uszy mnie bolą. No i oczywiście mikrofon, który jest przypięty do słuchawek. Planuję zrobić serię na modach też. Ale wszystkiego naraz nie mogę zrobić, więc myślę, że tą będę teraz prowadzić. To będzie moje natchnienie na 1.4.2. I chciałbym te hełmy zdobyć. Te fajne, na przykład Creepera i tak w ogóle. Chyba wiem, jak to zdobyć, bo na przykład raz się spotkałem, że w wiosce villagerów były takie te rzeczy. Albo teraz się spotkałem, że w dungeonach, znaczy nie dungeonach, tylko w mob spawnerach, no. Nie, to nie skojarzył mi się Yogbox. Albo Jeepek. Planuję zrobić serię na modpacku NK. Na pewno NK znacie, przynajmniej większość z nas, z was. Boże. Kto by NK nie znał? A zrobił swoją paczkę. Co jakiś czas jest ona aktualizowana. Jest tam chyba ponad 90 modyfikacji, więc dla ludzi, którzy chcą nagrywać modyfikacje takie różne, no to na pewno was zapraszam was do tego. I teraz, co teraz, co teraz? Żeby już nie przynudzać, widzicie co? Żebym właśnie takich rzeczy nie robił, już mnie uszy bolą, więc myślę, że skończę to nagrywanie i wezmę się za wrzucanie tego filmika i... A nie, najpierw innych jeszcze. Jeszcze mam wcześniejsze. No to wszystko na ten odcineczek. Zombiak mi bije, zombiak mi bije, zombiak mi bije. Tom, tom. Zombiak, który wygląda jak ogórek kiszony. Ale dobra, może być. No to na tyle w Boże, na tyle w tym odcinku i no, do kolejnego odcinka i zapraszam was do oglądania. Cześć!